Według mnie jak najbardziej tak, ponieważ Wrocław był kiedyś za czasu Niemców miastem słynącym, będącym na bardzo wysokim poziomie, więc powinno powrócić do, nawiązać do tamtych czasów, więc jak najbardziej.
Chciałabym, żeby takie imprezy się odbywały. Wrocław jest dużym miastem. Wrocław ma ponad pół mi, ma ponad siedemset tysięcy mieszkańców, więc na pewno dobrze by było, gdyby to miasto nie tylko tak jak tutaj odbywają się piękne imprezy noworoczne czy takie inne, żeby to były sportowe. Młodzież miałaby zajęcie, poszłaby, by jakoś tak byłoby dobrze.
Czemu nie? To tylko będzie zapraszało ludzi do naszego miasta. No, będą się zwracać koszty niektórych obiektów, tak samo jak były spekulacje na temat wrocławskiego stadionu, czy się zwróci koszt, czy nie, czy zarabia ten obiekt, czy nie. Myślę, że to jest jak najbardziej mile widziane.
Nie wiem, czy dużo turystów to jest dobry kierunek dla Wrocławia. <laughs> Takie jest moje, takie jest moje zdanie.
Tak.
Dlaczego?
Bo kultura jest bardzo fajną, ważną rzeczą i sport również. Nie, tak naprawdę to taka generalna międzynarodowa imprezy są fajne, gdyż ludzie się poznają i bardziej się liczymy na arenie międzynarodowej.
Zawsze to jest kasa. Przede wszystkim. To bo chodzi o biznes. Dla miasta, dla, nie tylko dla urzędu, że tak powiem, dla miasta jako podmiotu, ale również dla, że tak powiem, knajp, sklepów, wszystkiego.
Oczywiście. To jest miasto już europejskie, także na pewno.
No w tym kulturalne myślę, że tak, no ale te, te drugie to euro to, to nie bardzo.
No, w takie popularne imprezy, wie pani, podejrzewam, że tak. No. To jest przyjemność pójść zobaczyć mecz, prawda? Na przykład.